Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale Państwa i moim gościem jest Krzysztof Kluzek, były członek zarządu spółek Orlen, P Z U, największych spółek w Polsce, także wieloletni współpracownik polskich tajnych służb. My dziś porozmawiamy o kaście bezkarnych prokuratorów. Przed tym nagraniem spróbowaliśmy policzyć, ilu ludzi w ciągu ostatnich lat poniosło konsekwencje swoich czynów. Ci, którzy noszą togi. Mieliśmy teraz wyrok w sprawie Romana Giertycha. Kompletnie bezzasadne zatrzymanie, trzydzieści pięć tysięcy złotych maksymalne odszkodowanie tylko za to zatrzymanie. I okazuje się, że takich ludzi system pokazuje nam, że jest kilkudziesięciu na przestrzeni dwudziestu pięciu lat. W sytuacji, w której mamy kilka tysięcy spraw, w których prokuratorzy popełnili błędy albo działali w złej woli. W wypadku Giertycha wiadomo, że była zła wola. Wiadomo, że prokuratorzy, którzy początkowo prowadzili sprawę, mówili, że nie można stawiać zarzutów. Zostali wyrzuceni. Co więcej, ten prokurator, który odmówił postawienia zarzutów Giertychowi, pracę w prokuraturze straciła też jego żona. Czyli tam była po prostu zemsta i terroryzm. Z drugiej strony, zupełnie niezwiązana z polityką sprawa, pani prokurator Nowackiej, z, albo jakoś tak podobnie brzmiącej, ja zaraz to sprawdzę, pani, która według Gazety Wyborczej miała siedem spraw z prawomocnymi wyrokami odszkodowania za bezzasadne e, e, zatrzymania. I to jest wstrząsające, że ta pani nadal e, orzeka. E, I pan ma no, naprawdę dużą wiedzę. Ja powiem jeszcze, zanim przejdziemy dalej, e, że tego typu działania, tak jakby to jest pani Agnieszka Nowicka według Gazety Wyborczej. Żadna z tych opisanych spraw nie została w żaden sposób, jakby powiedzieć, rozliczona. Po prostu pani się pomyliła, Skarb Państwa wypłaca odszkodowania, a pani, przepraszam za określenie, nadal jeździ. Tylko tym razem to jeździ, to jest to, że pani nadal ma w podpisie zatrzymywanie ludzi, wysyłanie ich do aresztów. No dwa i pół miliona, no dobrze, ale tak postawmy się tego, że ta pani zniszczyła ileś żyć.
Iluś ludziom e, niewinnym wsadzono ich na ileś miesięcy do więzienia, ponieważ taki kaprys miała tego. Ja powiem, że dla pana, podobnie pewnie jak dla Tomka Szwejgierta, jest jasne, że skoro ta pani nie ma wpływów politycznych, to zapewne ma patronów w służbach. Pan się uśmiecha. Panie Krzysztofie, bo to jest pana konik, że ja odkryłem to po rozmowie z panem Marcinem Mycielskim na tym kanale, człowiekiem Fundacji Otwarty Dialog, który mi powiedział, że przecież oni nigdy nie byli rozliczeni za nic, że nawet sędziowie zostali troszeczkę odesłani na emeryturę, byli jakoś tam skazywani, a prokuratorom się włos z głowy nie spadł. Ja mam wrażenie, że Dariusz Korneluk jest prokuratorem kontynuacji, czyli prokuratorem, który ma być jak ten Mojżesz, który przeprowadzi przez te zaburzenia, żeby tu nikt nie zaburzył tego zasady, że kasta prokuratorów nie ponosi odpowiedzialności za, za zarzuty, które stawia i nie stawia, bo jeszcze mamy drugą część. Mamy pana Ziarkiewicza, który na przykład brat pana Szymczyka nie wiedzieć czemu dostaje jakąś taką taryfę ulgową, czyli najpierw wszyscy idą siedzieć, on dostaje kaucję, potem się okazuje, że on nie ma miliona kaucji, to i tak nie idzie siedzieć. Albo pan Andruszkiewicz ląduje w jego prokuraturze i wszyscy jego koledzy mają zarzuty, akty oskarżenia, a pan Adam Andruszkiewicz, obecny wiceszef Nawrockiego, nie ma. I tak wszyscy się tego. I to jest taki przydługi wstęp. I teraz oddaję głos.
Znaczy, ja to bym w ogóle powiedział, że wszystko stoi na głowie, dlatego że od dawna nikt nie został rozliczony, żadna służba, <clears throat> a już o prokuraturze i sądownictwie to w ogóle możemy sobie opowiadać długie historie, dlatego że nawet nie ma jak ukarać tych prokuratorów, bo najpierw trzeba im odebrać immunitet. To są wielomiesięczne, a jak często teraz widzę, nawet wieloletnie korowody, żeby odebrać te immunitety, żeby można było postawić zarzuty, ale nawet kto ma wszczynać sprawy przeciwko prokuratorom? Prokuratorzy, ich koledzy? No przecież to są normalnie żarty jakieś, bo tak jak <clears throat> ostatnio pan minister Siemoniak mówił, że będzie musiała być stworzona osobna jednostka albo przekazane sprawdzenia oświadczeń majątkowych do urzędów skarbowych. A może by tak to była jakaś specjalna jednostka, która się będzie zajmowała tylko tym, bo znam taki przypadek, w którym uczestniczę. Sprawdzanie oświadczenia majątkowego skorumpowanego ponad wszelką wątpliwość członka zorganizowanej grupy przestępczej, pana prokuratora Krzysztofa Łakomego z Płocka. C B A na mój wniosek Nie chciało sprawdzać jego oświadczenia majątkowego. Przesłało to w końcu ja jako osoba fizyczna złożyłem zawiadomienie, nie jako służba, i zostało to wysłane do prokuratury regionalnej w Łodzi, która nadzoruje prokuraturę okręgową w Płocku. Toczy się śledztwo, tylko przez półtora roku prokurator, który prowadzi tą sprawę, nie jest w stanie przesłuchać pana prokuratora Łakomego. <clears throat> I co ciekawe, Biuro Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej tym case'em się nie zajmuje. Tym, co się w ogóle dzieje w tamtej sprawie, to jest sprawa, dla ułatwienia dodam panu Kornelukowi, że to jest sprawa pięć D S sto dwadzieścia sześć na piętnaście i tam są zaszyci w tej sprawie i przestępcy, i bardzo duża, ciekawa grupa ludzi. Być może, że będziemy musieli poświęcić na to zupełnie inny kawałek naszych rozmów, dlatego że <clears throat> nawet jeżeli to dotyczy sprawa jakaś karna, czy w ogóle sprawa prowadzona przez jakieś organa ścigania, na przykład funkcjonariusza, no to wzywa się takiego funkcjonariusza, szef służby zwalnia go z tajemnicy państwowej i jest przesłuchiwany i ma mówić prawdę. A prokurator, żeby doprowadzić do przesłuchania, to właściwie dzisiaj jest niemożliwa historia. Pan Korneluk czuwa nad tym, to co pan redaktor mówił, że to jest prokurator krajowy kontynuacji. Tak, to jest prokurator kontynuacji, dlatego że prokuratorzy to są święte krowy, bo zanim się go przesłucha, to jeszcze jest, a już nie, żeby postawić mu zarzuty, to trzeba rzeczywiście odebrać mu immunitet, a to się toczy latami. Raz się zdarzyło za czasów Adama Bodnara, że tam któryś jechał z tych prokuratorów po, po pijanemu i cyk, w parę godzin odebrali mu immunitet. Niech pan Korneluk odbierze immunitet takiemu prokuratorowi z Płocka, koledze pana Krzysztofa Łakomego, prokuratora Jarosławowi Zdziarskiemu. Może się włączy pan Korneluk do tej całej sprawy i wystąpi szybko do Sądu Najwyższego o uchylenie immunitetu gościowi, gdzie ewidentnie są brane łapówki i ustawiane sprawy, kryci przestępcy w normalnych śledztwach. I nic się nie dzieje z tego powodu. Po prostu nie ma jak ugryźć tych ludzi. Bo mówię, czy policjant, czy funkcjonariusz C B A, czy A B W, czy S K W, cokolwiek. Stawia mu się, zatrzymuje się go, stawia mu się zarzuty i jeszcze musi mówić prawdę, bo się go zwalnia z tajemnicy państwowej. To są jaja, a tamci to są święte krowy.
No niech pan powie, bo ja mam wrażenie, że mamy do czynienia tak, że rzutem na taśmę PiS zabetonował środowisko, które było już dosyć dobrze zabetonowane. Ja dopiero po czasie zrozumiałem, jak wielkim błędem Donalda Tuska było przyznanie samorządności prokuraturze w roku e, dwa tysiące dziesiątym, gdzie pre, szefem prokuratury został Andrzej Seremet, nominat Lecha Kaczyńskiego. To znaczy Krajowa Rada Prokuratorów na wzór Krajowej Rady Sądownictwa niezależnie wy, wyrzuciła dwóch kandydatów z siebie, z których Kaczyński wybrał jednego. To było zrzeczenie się władzy nad prokuraturą. Ja powiem Państwu, że jednym z powodów, dla których popierałem i popieram działania Donalda Tuska, nie wszystkie, ze wszystkiego, jak tak powiedzieć, no, no, każdy, my oczywiście mamy jakąś inną optykę. Nam się wydaje, że jesteśmy w stanie zrobić więcej. Jemu się pewnie wydaje, że zrobił maksa. Natomiast nam się wydaje, my, powiem tak, ja nie wierzę, że Donald Tusk w swoim wieku, jak słyszy to, co my mówimy, premier Polski w Polsce może bardzo dużo. Może na przykład zażądać wszystkich Pegasusów. Ale wrócę jeszcze do tego. On się zrzekł władzy. Dlaczego on jest dla mnie człowiekiem godnym zaufania? Bo co zrobił Jarosław Kaczyński w pierwszym ruchu po zdobyciu władzy w dwa tysiące piętnastym roku? Pełni władzy, takiej, którą miał teoretycznie tylko Miller i Kwaśniewski przez chwilę. On zabrał niezależność prokuraturze i zrobił z niezależnego prokuratora generalnego znowu pacynkę polityków, czyli Zbigniew Ziobro.
No, to nie była taka pacynka.
Znaczy to nie, no on jest facetem, który pohakował, ponagrywał, porobił gigantyczne rzeczy. Gdybyśmy, pan jest człowiekiem służb, więc pan znacznie więcej wie niż pan może powiedzieć. Proszę mi wierzyć, że państwo piszecie, że pan Krzysztof jak zawsze dużo mówi. On i tak mało mówi w stosunku do tego, co wie. <laughs> Natomiast...
I coraz spokojniej, bo widzę, że burdel coraz większy.
No właśnie. I tu pytanie jest takie, że mamy dziś premiera, naszego premiera. Ja cały czas nie mogę zrozumieć, czemu on toleruje Siemoniaka, czemu on... Ja do pewnego momentu jestem w stanie zrozumieć, utknęliśmy z Kornelukiem, ale Siemoniaka to może puknąć jedną ręką. Ja nie wiem, czy pan się zgodzi, pokazanie liczby Pegasusów, które PiS robił sędziom, prokuratorom, dziennikarzom, biznesmenom i współpracownikom Jarosława Kaczyńskiego. Tomek żartuje, że po takiej publikacji Jarosław sam będzie prosił, żeby go zamknąć, ponieważ siły Grom Group nie będą wystarczające, żeby go ochronić.
No myślę, że to tak by się właśnie skończyło, natomiast też sam się dziwię, że to się wszystko tak toczy, no bo generalnie wszystko dalej jest w szufladach, wszystko dalej jest w szafach i nikt z tego nie robi żadnego użytku. Widzę radość pana premiera i tam tego jego otoczenia z tego, że następne wybory też się wygra. No ale nie wiem, chyba że Jarosław Kaczyński sam się nabije na pal, co jest też możliwe, bo to, co ostatnio wykonuje jakieś sztuki, więc jest to możliwe.
Pytanie na, pytanie na jaki pal?
<laughs> Nie wiem, nie będę, nie będę już ustawiał mu życia.
<laughs> Nie, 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 nie spekulujmy.
Nie będę ustawiał mu życia. Natomiast to, co pan redaktor mówił o tym, że ci prokuratorzy, którzy sobie pozwalają na tyle, mają albo e, promotorów politycznych, albo mają promotorów w służbach. I tutaj bym powiedział, tak jak w matematyce, jedno nie wyklucza drugiego. Dlatego, że często panowie politycy są prowadzeni, żeby było śmieszniej jeszcze, przez ludzi, którymi zajmują się służby i które powinny dawno rozwiązać tego rodzaju sytuacje, czyli panowie politycy dostają pieniądze od normalnych, zwykłych gangsterów, ci urządzają im kampanie wyborcze, o czym służby doskonale wiedzą i teraz to się wszystko tak ładnie przenika. Przenikają się służby, ci politycy, o których służby wiedzą, prokuratorzy, którzy pracują po to, żeby ewentualnie jak służby kręcą jakieś lody, żeby nic się nie wydarzyło i generalnie szachują się wszyscy i to jest taka ładna, zorganizowana grupa, gdzie no, ryba psuje się od głowy, to już dawno było wiadomo.
No dobrze, to powiem.
Nie będę rzucał jeszcze dzisiaj nazwisk.
Dobrze, ale po, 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 porzucamy sobie następnym razem, bo ja mam wrażenie, że czym mi uświadomił właśnie członek zarządu Otwartego Dialogu, że przede wszystkim Dariusz Korneluk czuje się członkiem korporacji. Korporacji, która za wszelką cenę chce chronić przywilej taki, że nas się nie rozlicza.
Tak jest. To jest właśnie, to jest właśnie ten przywilej.
Że...
My możemy wszystko, a nam nikt nie może nic zrobić.
Wie, wie, wiecie Państwo, e, Tomek Szwejgiert dostał zarzuty od pani Anny Siwiec. Ale dostał jakie zarzuty? Pani Anna Siwiec powiedziała: panie Tomaszu, pan był właścicielem firmy Roto, pan wyłudził V A T w kwocie około dziesięć milionów złotych, pan idzie do aresztu, ponieważ pan jest bardzo groźnym przestępcą.
Czym był problem? Pani Anna Siwiec powiedziała to w roku dwa tysiące dwudziestym. Transakcja, którą opisała, miała miejsce w dwa tysiące szesnastym. Nikt żadnego V A T u nie wyłudził, ponieważ kiedy Urząd Skarbowy zakwestionował transakcję, spółka Roto wpłaciła te pieniądze do firmy w depozyt i weszła w spór. I kolejne, Tomek Szwejgiert nigdy nie był właścicielem ani decydentem w tej sprawie. Tak się akurat składa, że ja byłem świadkiem momentu, w którym Sławomir Janowicz, prawdziwy właściciel i też współpracownik Centralnego Biura Antykorupcyjnego, wydał polecenie człowiekowi, który pomówił Tomka, Jarosławowi Zielińskiemu, po prostu wpłacenia tych dziesięciu milionów. Urząd Skarbowy nie zawiadomił prokuratury, nie zawiadomił żadnych służb, że doszło do przestępstwa. Przestępstwo wymyślono wtedy, kiedy Tomek wszedł na taki pułap, że po wyjściu z aresztu w dwa tysiące osiemnastym roku w grudniu zgłosił przestępstwo polegające na nakłanianiu go do fałszywych zeznań, obciążenia e, e, Donalda Tuska, dlatego że jako współpracownik C B A był odpowiedzialny za tak zwane zabezpieczenie młodzieży, czyli krótko mówiąc, jak ktoś z młodych wokół Donalda Tuska pomyślał o tym, że może wziąć łapówkę, to przychodził Tomek i mówił: nie rób tego, bo to jest niedobre, tak nie należy robić, et cetera. W ogóle służby cię nagrywają, idź stąd i przestań tak myśleć. Tak wygląda, no pan się uśmiecha, no pan sam to robił. No więc to, to, to tak wygląda zabezpieczenie kontrwywiadowcze, żeby nie powodować niepotrzebnych napięć, tylko uświadamiać ludziom, szczególnie młodym, akurat Tomek, więc oni, oni liczyli, że była jakaś, że Tomek może coś opowiedzieć, kto chciał wziąć, to zawsze można zrobić jakieś usiłowanie albo coś. Krzysztof Bondarek, były szef A B W, który miał relację z Tomkiem, razem prowadzili jakieś interesy, kolejny delikwent, którego miał obciążyć, i wreszcie Paweł Wojtunik. Tomek grzecznie powiedział, najpierw i, i co jeszcze zrobiło i funkcjonariusze C B A? W dniu, w którym powinna być decyzja sądu, powiedzieli mu: przemyśl sobie przez noc, pokazując mu, że kontrolują sąd, że potrafią przerzucić rozprawę na kolejny dzień. Wie pan. I prokuratura wszczyna śledztwo, Tomek dostaje status pokrzywdzonego i natychmiast wszczyna się to drugie śledztwo, z którego później Tomek dostaje zarzuty i on jako pokrzywdzony nie może zadawać żadnych pytań. Okazuje się, że rzekomo nie rozmawiał z nim Daniel Ocieczek, tak jakby miało to znaczenie, wice, wiceszef, tylko do tego, że z człowiekiem zatrzymanym, który jest w dyspozycji prokuratury, porozumiał się ówczesny dyrektor, późniejszy szef Daniel Karpeta. W czym w zasadzie nie ma to żadnego znaczenia. Ani jeden, ani drugi nie ma prawa rozmawiać z człowiekiem zatrzymanym bez zgody prokuratora. I to jest jedyne przestępstwo ujawnione w tym postępowaniu.
Ja pan, mnie szokuje to, że pani Anna Siwiec, teraz pani prokurator Anna Baryła uważają, że to się rozchodzi trochę jak ciąża nastolatki. No, no tak po prostu. No tak PiS wróci do władzy, my znowu będziemy bohaterkami, dostaniemy tego, nasi mężowie tego. Wie pan, ja mam takie wrażenie, i to jest moje pytanie już takie na koniec do naszej rozmowy, co trzeba zrobić z tą prokuraturą?
No nie można tego zrobić, bo trzeba by było dogadać się z Elonem Muskiem i wystrzelić ich wszystkich na Marsa. Poczynając od prokuratora krajowego.
Ja myślę, że nie wszystkich. Pani, pa, pani Wrzosek, ja myślę, że ona mówi, ona mówi, ona mówi, ona mówi o jednej trzeciej.
A, no ale to są wyjątki. No, jedna trzecia mogłaby zostać. Natomiast jeżeli jest szarpana dzisiaj za czasów rządzenia pana Dariusza Korneluka, pani Ewa Wrzosek, no to dalej wygląda to dosyć ciekawie, muszę przyznać. I sprawy nie sądzę, żeby pan Korneluk tą sprawę pięć D sto dwadzieścia sześć na piętnaście w ogóle się nią zainteresował, bo tam jest zbyt wielu polityków. Jest Mariusz Pietrowicz, który baluje z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym i bardzo wielu funkcjonariuszy policji, służb, prokuratury, adwokatów. I dlatego Korneluk tej sprawy nie chce ruszać.
Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był Krzysztof Kluzek. Człowiek, ja będę pana Krzysztofa cały czas namawiał do tego. Książka pana Krzysztofa powstaje we współautorstwie z Mariuszem Kowalewskim. Natomiast ja cały czas będę namawiał kiedyś pana Krzysztofa na opowieść o tym, jak pan zatrzymał pierwszą fazę kradzieży P Z U, ponieważ to jest bardzo ciekawa historia. Więc jeżeli macie pytania, nie wiem, czy pan będzie chciał, żebyśmy zrobili kiedyś tak zwanego live'a, czyli że usiądziemy sobie, rozmawiamy, a ludzie będą nas oglądać.
Jeżeli chodzi o P Z U, to bardzo chętnie.
No to zawsze. Szanowni Państwo, a ja pokazuję potężny gej. Do Państwa już w poniedziałek wyrusza z podpisami pani doktorki Aleksandry Sarny. Kiedy zaatakuje Rosja? Temat bardzo ważki przez... Nie jest to książka, że Państwa straszymy, to jest taki podręcznik tego, jak będzie wyglądała dokładnie nowa wojna, czyli jeżeli do tego dojdzie, to jak to będzie wyglądało. Najwięksi zdrajcy Polski. Panie Jarosławie, to, że pana tu nie ma, to tylko dlatego, że to siedemnasty i osiemnasty wiek, ale proszę się uzbroić w cierpliwość. I nasza książka, moja i Tomka Szwejgierta, przepraszam, przepraszamy za opóźnienie, ale po prostu wiewiórki doniosły trochę więcej materiału, więc za tą cenę będzie więcej. Jak PiS fałszował wybory, szanowni Państwo, to nawet po, jak przeczytacie tą książkę, to zrozumiecie, nawet prokura-, komunikat prokuratury, że wybraliśmy trzydzieści, wybraliśmy dwieście pięćdziesiąt komisji, okazało się, że w trzystu czterdziestu, przepraszam, że w trzydziestu czterech procentach fałszowano i na jedną, i na drugą stronę. I na razie mówimy, dobra chłopaki, to my musimy iść, ale wybory były okej.
Przy czym wybierali, to jest tak jakby byśmy zamówili do reparacji samochodu hydraulika i oni, tak celując swoją wiedzą, trafili trzydzieści cztery procent fałszywych komisji. Broń Boże nie liczyć komisji doktora Kątka. O tym będzie u nas i to będzie naprawdę książka, która wiele osób zaskoczy, bo tam będą też kto i dlaczego powstrzymał liczenie. Moim Państwa gościem był Krzysztof Kluzek. Do zobaczenia. Pamiętajcie Państwo, zostawcie tematy dla pana Krzysztofa pod materiałem. No i do zobaczenia.